Zadzwoń 0788 01 66. Opowiemy Ci o naszych najskrytszych pragnieniach. Zadzwoń.
W dawnym świecie ziemię pokrywały autostrady i budowle. Aż samotny badacz zauważył plamkę na nocnym niebie i wszystko zmieniło się na zawsze.
Ogromna kometa grozi zagładą Ziemi. Przerażeni ludzie szukają ratunku przed apokalipsą. Tychus. Doskonałe efekty specjalne. Piątek 4 lutego o 22:55 w Polsacie 2.
Liga Mistrzów. Wielka siatkówka na antenie Polsatu. Czy Juricic zdoła wyleczyć kontuzję? Jaka będzie dyspozycja Murka i Szemińskiego? Czy królem rozegrania zostanie Kłos, a może Żygadło? Jak na środku ataku zagra Orlenko, a na zagrywce Michalczyk? Odpowiedzi padną w najbliższą środę o 20 w Polsacie 2. Galaksja Jurajska AZS Bank Częstochowa kontra portugalskie Espinho. Zapraszam.